Naszym gościem jest pani Izabela Howis, mama Wojtusia z Galewic, który cierpi na rdzeniowy zanik mięśni. Zbliżamy się powoli do 2 milionów złotych, aby jednak Wojtek mógł wylecieć na leczenie terapią genową do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy potrzebujemy zebrać aż około 10 milionów złotych. Za wami ciężkie dni przeprawy w szpitalach, najpierw Wieruszów, potem Łódź, ale na szczęście powróciliście do rodzinnych Galewic. No i jest lepiej. To jest pozytywna wiadomość.
Tak, jest to pozytywna wiadomość, tylko w przypadku Wojtka, w przypadku jego choroby nigdy nie jest kolorowo. Teraz akurat zmagam się z takim problemem. Wojtek po każdym pobycie przechodzi gorszą traumę. Po prostu budzi nam się w nocy z wielkim płaczem. Nie wiemy, czy coś się dzieje, czy to po prostu jest tylko strach. Oczywiście problem wydzieliny też jest bardzo duży, na okrągło odsysamy. Jesteśmy ciągle na inhalacjach, ponieważ RSV nie przechodzi tak sobie. Także kontynuujemy jakby leczenie.
Cały czas powtarzamy to, ludzie powtarzają, że czas ucieka, dlatego ten czas i ta zbiórka jest bardzo ważna, aby wpłacać nawet najmniejszą złotówkę, najmniejszy grosz, no ponieważ nam może wydawać się, że ta złotówka niewiele znaczy, ale w skali ogólnopolskiej, w skali Europy czy świata ta złotówka ma ogromną moc, tym bardziej w tych teraz niełatwych czasach, gdzie każdy obawia się o swoją pracę. Wy również pewnie boicie się jeszcze dwa razy mocniej niż to było przed tą pandemią.
Tak, powiem nawet, że jesteśmy troszkę podłamani. Rozumiemy sytuację każdego z osobna, <clears throat> ale wczoraj usłyszałam od jednej osoby coś takiego, że sytuacja faktycznie w kraju jest niefajna i nie tylko w kraju. Jednak jeżeli naprawdę ludzie by się zmobilizowali, to są słowa oczywiście kogoś, nie nasze. I każdy by przynajmniej po tej złotówce dwa wpłacił, no nasze dziecko byłoby uratowane. My też apelujemy do osób, które oczywiście mogą, bo to nie jest jakieś nachalne proszenie, ale jeżeli możecie, żeby po prostu w jak największej grupie zorganizować się, bo nasz Wojtek naprawdę nie ma czasu. SMA codziennie daje o sobie znać. Widzimy, że codziennie po prostu Wojtek słabnie.
Słabnie, ale ta nadzieja cały czas jest, bo zbiórka nie staje. Złotówki wpływają, być może nie jest to z tak ogromną częstotliwością, ale jednak codziennie te przyrosty są, dlatego nie należy tracić nadziei i to też jest właśnie apel taki do wszystkich ludzi. Jeżeli wpłaciłeś złotówkę, wpłać jeszcze drugą, wpłać trzecią, zaproś kolegę, nie wiem, wypij kawę z Wojtkiem, kup maseczkę. Właśnie piękna akcja przedszkola numer 1. Dziś rozmawiałem z panią dyrektor przedszkola numer 1. Nie pamiętam dokładnie, ale kilkaset maseczek już zostało sprzedanych. Przedszkole niedługo wpłaci przynajmniej 4000 złotych z tych maseczek, więc pieniądze i ta akcja, te serca ludzkie mają ogromną moc.
To pięknie, nawet nie wiedziałam o tym, bo tak szczerze mówiąc nie mam zbyt dużo czasu, żeby wszystko na bieżąco po prostu śledzić. Tak jak powiedziałam, na obecną sytuację i tak się cieszymy, że ta zbiórka nie stanęła w miejscu i że pomimo tego, że są trudne czasy, naprawdę rozumiemy każdego, te pieniążki jako tako wpływają na nasze konto.
Wiele osób też pyta o zainteresowanie mediów. Wiemy, że rozmawiałaś z panią Jaworowicz. Czy wiadomo już, kiedy można się spodziewać emisji tego programu, czy jeszcze może takie informacje do Was nie dotarły?
Dokładnie dzisiaj reporter od pani Jaworowicz obiecał, że będzie podany termin już chyba ostateczny, kiedy będzie emisja naszego reportażu.
Również należy poinformować mieszkańców, wszystkich oglądających, interesujących się zbiórką, że ponowny reportaż ma pojawić się w telewizji polskiej Łódź. Prawdopodobnie będzie to dziś po godzinie 18, więc no dziękujemy wszystkim za zaangażowanie, za pomoc, za rozkręcanie wszelkich możliwych akcji, które dla Wojtka się toczą.
Tak, my również dziękujemy, bo tak jak wspomniałam, dla nas jako tako pracują ludzie, działają dla nas. My jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo sami nie udźwignęlibyśmy niczego, po prostu niczego. Udzielamy się jak możemy, na tyle, ile możemy, ale tak jak powiedziałam, dla nas pracuje cały sztab ludzi i szczerze mówiąc, ja sama nie zawsze wszystko wiem, co jest dla nas robione i co po prostu czeka w kolejce. Też przypadkiem wczoraj, wchodząc na Facebook, dowiedziałam się, że będzie ta emisja w telewizji Łódź.
A czy widziałaś już może utwór nagrany dla Wojtka specjalnie przez muzyków z Wieruszowa? Koncert miał się odbyć, nie udało się, ale nagrali to w internecie.
Przepraszam bardzo, nie zdążyłam, bo No ktoś sobie może pomyśleć, co ja mogę robić w domu. Słuchajcie Państwo, ja przy Wojtku mam naprawdę tyle pracy, no tak jak powiedziałam, udzielamy się jak możemy. Jest jeszcze Szymon, no ja też jestem, jakby nie było, mamą i gospodynią, też muszę coś zrobić, także przepraszam, ale nie zdążyłam jeszcze zobaczyć tego utworu, ale chętnie posłucham. Dobrze, że mi powiedziałeś, Patryk.
To polecamy Ci, Iza, zobacz ten utwór. Jeszcze powiedz, jak dzisiaj się czuje Wojtek i będziemy powoli kończyć i zapraszać do zbiórki na siepomaga.pl.
No powiem tak, sytuacja jest opanowana, Wojtka <laughs> chyba widać, że tutaj jedną ręką wożę w wózku, bo właściwie już się obudził.
Właśnie tylko widać kawałek ręki.
No właśnie, już się obudził. No Wojtuś jak to Wojtuś, pomimo choroby on jest zadowolony, ale tak szczerze mówiąc ciągle obserwuję Szymona i irytuje się, ponieważ widzi, że Szymon biega, Szymon coś tam robi, a on niestety chciałby, a nie może. Taka jest prawda.
Ale my możemy pomóc. Jeszcze raz zapraszamy Państwa na profil na Facebooku Wojtuś Howis i Walka z SMA. Zapraszamy na profil siepomaga.pl. Zapraszamy również do wpłat, do puszek, do skarbon. Kolejne 3 pełne puszki, o czym wczoraj mówił burmistrz Wieruszowa, czekają w urzędzie właśnie z akcji maseczkowej, więc niebawem te pieniądze również trafią na konta Wojtka. Pani Iza Howis była naszym gościem. Dziękujemy Ci bardzo, życzymy Ci sił i mało się.
Dziękuję i dziękuję wszystkim naszym darczyńcom, tym, którzy wpłacają nawet najmniejsze kwoty. To naprawdę ma ogromne znaczenie dla Wojtka. Dziękuję bardzo.